Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z naszej serii Zagrajmy w Twierdzę Krzyżowiec. Misja 11. 11. Kamienista dolina.
Gra zatrzymana.
Okej. Tu jest jeden wieprz, tu jest drugi i tu jest trzeci. Wszyscy są obok siebie. Mam dużo surowców. Bardzo dużo surowców. To oczywiście bardzo dobrze.
Gra w toku.
Czyli na tym będzie się opierać nasza gospodarka, na surowcach. Dużo drwali można postawić.
Dokąd tym razem?
Nie, tam gdzie zwykle, panie dzieju, kaznodzieju. Czyli duże składy, zapasy trzeba porobić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I tak. Od razu duża ilość drewna. I tak, dużo sadów, bo później nie będę miał jak...
Za mało pracowników, aby ten obiekt Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Oczywiście dużo domków. Zapomniałem. Jak najszybciej wiele sadów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna.
Drewno potrzeba.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Od razu kamień. Kamień jest trochę ważniejszy od żelaza, bo jednak na samym początku będziemy budować z kamienia. Później dopiero to już będziemy sprzedawać prawdopodobnie żelazo. Okej.
Nie można tutaj tego zbudować. Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach rud żelaza. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mamy drewno od nowa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za mało pracowników, aby ten za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Dobra, nasi przeciwnicy jeszcze nie są aż tak rozwinięci.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nasi przeciwnicy to Europejczycy, więc europejskie jednostki będziemy budować.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Potrzeba drewna.
Dobra. Cholipka. Dobra, zrobimy coś takiego. Oczywiście dużo bram, żeby zmaksymalizować prędkość.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale zamczysko musi być duże. No, będzie taki krzywy zamek jakiś. Ja lubię takie zamki robić, bo każdy wie, jak zamek wygląda. A takie zamki to takie różne się wydają. Nowoczesne.
Siedziba otoczona.
Siedziba otoczona. Ta wieżyczki. No to byle jak, byle gdzie.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Więcej kamienia. No to panie, daj kamienia.
Wasza łaskawość?
Jedyne słuszne podatki to brak podatków. Taką mam dewizę.
Twoja popularność spada. Wasza łaskawość?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku...
Wasza łaskawość? O!
Aha, dobra, bo ja nie mam tego. Po pierwsze nie mam jedzenia. A po drugie ja nie mam połączonych tych wież.
Trzeba coś zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Europejskie jednostki, czyli będziemy się potrzebować zbrojowni.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Wracamy do domu. Na pozycjach. Uwaga! Na rozkaz.
No i kto zostanie? Ty.
Sir.
No okej.
Szybki marsz.
Taki krzywy zamek. Mi się nawet podoba. Problem jest największy z jedzeniem. No bo Nie chce mi się piekarni robić. Mógłbym zrobić piekarni, wtedy byłby najlepszy ten efekt, ale mi się nie chce. Tak więc jeżeli jesteście początkujący, to
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
albo nie chce się wam budować piekarni, znaczy nie chce się wam sprzedawać, o to mi chodziło, to zróbcie sobie piekarnię i na tym właśnie obierzcie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Na tym zarabiajcie po prostu, ok?
Dzień dobry, wasza wysokość.
Ja tylko muszę sobie powiększyć spichlerz, tylko dlatego, że...
Ser, spichlerz jest pusty.
Oj, nie sprzedałem żelaza.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Twoja popularność spada.
Nie, dobra.
Ludzie cię kochają, mój panie.
To niech spada.
Jesteśmy atakowani. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A jak będę miał religię,
Jedyne słuszne podatki to brak podatków. Taką mam dewizę.
to dobrze.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Panie, religii mi nie dało. Jak tu żyć?
Ludzie cię kochają, mój panie. Ludzie cię kochają, mój panie. Ludzie cię kochają, mój panie.
Ten, jak zwiększyć sobie religię?
Ludzie cię kochają, mój panie. Ludzie cię kochają, mój panie.
Nie wiem. Może z czasem to po prostu przyjdzie.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Miejsce, no te dobre rzeczy, żeby mi tu ludzie nie szli. To otoczymy murem.
Za mało złota, mój panie.
Ludzie cię kochają, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Ludzie cię kochają, mój panie.
O! No!
Nasz skarb pustoszeje. Ludzie cię kochają, mój panie.
Aż można nawet podatki zbierać. I okej, teraz będziecie zbierać płatnerzy. Zespoły płatnerskie.
Można trika wykorzystać, czyli mianowicie takiego, popatrzcie się, o. Zniszczyć to. I mieć... A, w sumie to po co niszczyć, to nie wiem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No, tu są kosze.
Te racje są żałośnie małe. Chciałbym prosić o więcej.
Nie ma opcji.
Twoja popularność rośnie.
Nasi przeciwnicy coś nie atakują. Dlatego możemy zwiększyć sobie prędkość.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I tak.
Jesteśmy atakowani. Nie masz wystarczającej ilości złota. Lud czci twoją osobę, panie.
A, to z czasem idzie ta religia faktycznie. No dobrze. 64... O Jezu. Koń. Dobra, mamy już na 50 kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No. I git. Jeszcze tylko sprawdzimy jedną rzecz.
Gra w toku.
Okej, wszystko się nagrywa. Aha.
Uwaga!
Ile mamy maksymalną ilość ludzi?
Wiadomość od wieprza.
Łup, łup. Wiesz, co to za dźwięk? To ja stukam cię w czaszkę.
A, 5.
Zmiażdżę cię.
Jesteśmy atakowani.
Mógłbym jeszcze coś zjeść.
Uwaga!
Wiadomość od wieprza.
Łup, łup. Wiesz, co to za dźwięk? To ja stukam cię w czaszkę. Zmiażdżę cię.
Gotowi do boju, sir.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły! Rozedrę cię na kawałki! Nie maleńkie kawałeczki!
Czekamy na rozkazy.
Jezu, jaka konnica tu będzie.
Potrzeba złota.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły! Rozedrę cię na kawałki! Nie maleńkie kawałeczki!
A może jeszcze 20 tych kuszników zrobimy?
Uwaga!
Teraz tak, panowie, chodźcie tutaj.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Wasza łaskawość?
Czekamy na rozkazy. Nasze miecze są spragnione walki.
To pogrom.
Wasza łaskawość?
Wiadomość od wieprza.
Uciekaj, kurczaku, bo ci przytnę skrzydełka.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Pyk, pyk,
Nie można tutaj tego zbudować, mój
Buduję sprzęt oblężniczy.
pyk, pyk, pyk.
panie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Na rozkaz!
O ty brudasie.
Naprzód! Sir.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I halo, bo mi to jakiś brudas chodzi.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły! Rozedrę cię na kawałki! Nie maleńkie kawałeczki!
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego
Pyk,
Buduję sprzęt oblężniczy.
zbudować, mój panie.
pyk, pyk, pyk i pyk.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Tym zniszczę ciebie całego, panie wieprzu.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Pozdrawiamy cię!
Nie, nie mam tu niczego, tak więc tak.
Na ramię broń!
Ctrl 1, Ctrl 2, czyli
Gotowi do boju, sir.
Wiadomość od wieprza.
1, 2.
Uciekaj, kurczaku, bo ci przytnę skrzydełka.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O Jezu. Ile pieniędzy.
Nasze konie są gotowe. Oczywiście.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No. Kto zginął, ten zginął.
Wasza łaskawość?
Jak to się mówi, trudno.
Co zamierzasz uczynić?
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Wiadomość od wieprza.
Łup, łup. Wiesz, co to za dźwięk? To ja stukam cię w czaszkę. Zmiażdżę cię.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Tarcza przygotowana.
Uwaga! Na rozkaz!
Tarcza przygotowana.
Wiadomość od wieprza.
Skończ z tą dziecinną i zacznij naprawdę walczyć.
No właśnie, wyszkolę jakiś useless łuczników, żeby cię zatrzymywali.
Tak? Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tylko gdzie ci łucznicy są, to ja nie wiem.
Łucznicy w gotowości.
Jesteśmy gotowi! Mój panie!
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Czekamy na rozkazy, sir.
Co mamy zbudować?
No ty to won.
Żyję, aby ci służyć.
Zwolniony ze służby. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
A w sumie jolo w tych łuczników. Kto zginie, ten zginie. Trudno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ty poniszczył mi domy? Nie, no co ty, nie poniszczył.
Ludzie żywią do ciebie ciepło.
Wiadomość od wieprza.
Przerobię cię na karmę dla świń. Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
No nie wydaje mi się.
Nasze miecze są spełnione walki.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Nasze konie są gotowe.
Bo jakie katapulty nie mogą chodzić?
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Wiadomość od wieprza.
Przerobię cię na karmę dla świń. Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
Zwolniony ze służby.
Zwolniony ze służby.
Co zamierzasz uczynić? Tak, sir.
Na ramię broń.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Czekamy na pozycję.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
A właśnie, zapomniałem o jednym.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Mój panie. Ruszamy natychmiast.
Jesteśmy gotowi.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ludzi nie mam.
To pogrom.
Dobra, czas się zająć rzeczami poważnymi.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta przygotowana.
Nasze konie są gotowe.
Uwaga!
Dobra. Teraz już powaga.
Odległości. Problem. Wyślemy ich do piekła.
Na rozkaz.
Poczuj.
Tarcza przygotowana.
Tak, sir.
Tarcza przygotowana.
Ruszać się.
Katapulta przygotowana do miotania.
O czym myślisz?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Jakieś polecenia? Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Co rozkaże?
Skład zapasów jest zapełniony.
Katapulta przygotowana.
Przygotowana do miotania, mój panie.
500 żelaza. Boż.
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Dobra, czas się ogarnąć i grać na poważnie.
Siedziba otoczona.
Dobra.
Tak, sir.
Przygotować katapultę.
Czekamy na rozkaz.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Kolejny brawo,
Czekamy na rozkazy.
Nasze miecze są
Sir.
Szarżujcie.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
To naszej stali.
Spróbujcie łatwe.
Do ataku, panowie. A tu jest dwóch obok siebie.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Pozdrawiamy cię.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Wiadomość od wieprza.
Ja, świnka nie
Nie, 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 nie.
Na pozycjach.
Zbrojownia katapulta przygotowana do miotania.
Wiadomość od wieprza.
Przerobię cię na karmę dla świń. Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
Dobra.
Znaczy, Mój panie, za chwałę!
Gwiazdą.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest kimś, jakiś niebezpieczny. Więc może wpaść w kłopoty.
Katapulta przygotowana do miotania.
Wiadomość od wieprza.
Jestem wściekły.
Numer 2 już leży.
Rozerwę cię na kawałki, nie maleńkie kawałeczki.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
Katapulta przygotowana do miotania.
Na rozkaz!
Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana.
Nasze miecze są.
Katapulta przygotowana do miotania. Czy to na pewno słuszna decyzja?
Wiadomość od wieprza.
Nie. Siłka nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
O, jedna konnica mi została.
Wiadomość od wieprza.
Zabiję. Zabiję.
Pewny jesteś? Patrz na to. 3, 2, 1, bang.
Wiadomość od wieprza.
Wygrałem, wygrałem. Nikt nie pokona wieprza.
Jesteśmy zwycięzcami.
Jezu, co to za komunitet? No niestety, przegrałeś. <laughs> Zwycięstwo! O, boż, strumień. O, a to jakaś chyba łatwa misja. O, jeden przeciwnik, jest 12. Poprzednia była mega trudna. Najcięższa jak dotąd to była przeciwko komu? Nie jako przeciwnikowi, ale chyba przeciwko tym szczurom coś się tak długo ten zbierałem, no bo tam nie było dużo surowców, w ogóle nie było surowców. Ale jakoś się udało. Na taktyce kupowania i sprzedawania kurz. <laughs> Znaczy kupowania drewna, sprzedawania kurz i tak cały czas. Ale cóż. No, to nie będziemy wspominać, bo to pamiętacie może. No to było trochę temu. Kiedy to było? Jakaś siódma? Nie, nie siódma. To była Piaski Czasu? Ta, Piaski Czasu. To była ósma. Ech. Ale cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. W lewym dolnym rogu macie to, co powinniście teraz zrobić. A ja się z wami żegnam. Cześć!